Cześć, siema, witam was bardzo serdecznie, jestem Cytrus, a to jest pierwszy odcinek z naszej kolejnej serii. Tym razem bierzemy sobie na nasze widły Shreka trzeciego. Kolejna, że tak powiem, część Shreka, dwójeczkę prawie żeśmy już przeszli. Z racji tego, że ostatni odcinek będziecie mieli w tą niedzielę, już taki powiedzmy odcinek, no kończący właśnie Shreka drugiego, to postanowiłem, że nagram dla was też Shreka trzeciego.
O, ta lutnia, jak ja kocham lutnię.
Także w sumie powiem wam szczerze, że widzicie go dzisiaj, czyli właśnie w środę. Wiem, że dzisiaj powinna być teoretycznie twierdza dwójka 2, ale nie mam zbytnio tak czasu, żeby przysiąść na dłuższe nagrywanie i tak dalej. Dobra, za ten czas nową sobie grę wybierzemy.
Czas na przedstawienie!
Także film oczywiście. I zaraz wrócimy do tematu.
Shrek, Shrek, przegapiliśmy początek.
Nie, my...
Bo wiesz, nie mogę przegapić początku seansu.
Ośle, ja...
Niektórzy tak mogą, przychodzą 5, 10, 15 minut po czasie.
Ośle!
Ja nie, muszę zobaczyć całość, nawet reklamy, zwłaszcza reklamy.
Ośle! Patrz! Jeszcze się nie zaczęło, jasne? Siadaj, żesz.
A no dobra.
Ośle, siedzisz mi na kolanie.
Co? Ups.
Nasza opowieść rozpoczyna się końcem. Zbierając resztki sił, umierający król Harold z miłością mianuje Shreka następcą tronu za Siedmiogórogrodu.
Jesteś bezpośrednim spadkobiercą tronu.
Ale zmartwiony Shrek, gdy myśli o obowiązkach, chwale i niewygodach, jakie wiązałyby się z koroną, błaga króla, by wskazał kogoś bardziej godnego.
Dawaj, ktokolwiek, myśl!
Na samym progu śmierci żabi król ofiarowuje Shrekowi promyczek nadziei.
Jest jeszcze jeden.
Lecz Shrek, osioł i kot w butach musieliby wypłynąć w morze, by znaleźć kuzyna Fiony, Artura, i jego umieścić na tronie. Nieustraszony Shrek pędzi na rojące się od piratów nabrzeże, by rozpocząć podróż. Znaczy wyruszyłby, gdyby nie miał niecierpiących zwłoki królewskich obowiązków.
No, właśnie.
Przestań, Shrek, nie mogę być aż tak wkurzający.
To jest. <laughs> No bez kitu. Ideolo tak samo jak na filmie, nie?
Nie jest aż taki zły, Shrek, nawet wyszczuplę cię. Wyglądasz jak królewskie... Nie wiem co.
Dobra, dosyć tego. Nie będę tego nosił.
Dostojny książę, czas na królewski bankiet.
Ja nie idę.
Obawiam się, mój panie, że nie masz w tej sprawie wyboru. Służba królewska, formacja szturmowa Berło 12 Beta.
Chodźcie, proszę. Będą się bić?
Bierz ich, Shrek, czas na ogra!
A czym się bije? Kliknij. Naciśnij. Chwilka, chwilka. Mam coś nacisnąć, tak? Ale naciśnij. A tu nie mam nic, żeby nacisnąć. Czekajcie, czym tu się bije? Czekajcie. A, to jest uderzenie. Dobra, już wiem. Dziwne takie trochę sterowanie, ale może być.
To pyłek wróżek, Shrek! Łap go!
No i właśnie, jeszcze, że tak powiem, na samym początku.
Blokuj ich ataki, Shrek!
Trzymaj, bo zablokuj. Które to jest? To jest to? Nie, czekajcie. Bo tutaj muszę ogarnąć ogólnie menu główne. Albo nie, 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 nie. Jak się ogarniemy, to czekajcie. Czym on może się bronić w sumie? Czekajcie. Tu, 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 tu. Dobra, dostał tako jakoś. I właśnie, Shrek, powiem wam, że nie wiem, w które będzie dni z nami. Tak się jak postaram się go w miarę często nagrywać. Nie wiem, czy to zastąpi na pewno Shreka dwójkę, czyli że będzie co niedziela o 10. Nie mam pojęcia takiego. Ale jak mam, kurde, zblokować go? Ja jestem, bo tu strzałkami się nawala, tak? O właśnie, ten jest tak chyba mocniejszy, tak? Cios, nie czekajcie. Tak, tak, tak. Chwila, tak się go bije. Jak się bloczy, tak się skacze. Tak się bije.
Budzi szacunek, nie?
Naciśnij, przytrzymaj tarczę. Dobrze, ale ja nie wiem czym. Czekajcie. Czekajcie, tak jest uderzenie, tak? Dobra. To jest blokowanie? Nie, nic. Patrzę, patrzę tutaj po wszystkich tych lecę, wiecie? Dobra. Bez kitu, nie mam pojęcia, którym biega się ASDW. Dobra. Strzałką lewą się bije, a którą się blokuje? O, to jest! Właśnie.
Nieźle, Shrek!
E to jest unik. Dobra. Super. Znaczy E to jest tak obrona, garda jakby, nie?
Rozwalaj rzeźby lodowe, Shrek, to ich rozwścieczy. Wiesz, że robili je od miesiąca.
<laughs> No, także tak to wygląda. Ty, super to wygląda, bez kitu. Zniszcz lodową rzeźbę. Wow! Przytrzymaj, silny atak. Czekajcie, naciśnij, przytrzymaj. Naciśnij, przytrzymaj. Przecież było już ten silny atak chyba, tak? Czekajcie. Co to może być? Chwila, bo tu jakiś gościu jest. Silniejszy atak, którym się wyprowadza?
A, to!
O nie, tylko nie lodowa rzeźba!
Właśnie, to już wiem.
O, pamiątkowy kubek.
<laughs>
Zdecydowanie powinieneś go zabrać. Żonom trzeba przynosić prezenty z podróży.
Właśnie, dobra, mam. Zadanie wykonane.
Uuu, już wiem. Rozwalaj stoły, Shrek.
Także tak to będzie. Tak. Fajne, fajne. Ja lubię Shrek ogólnie. Wszystkie części oglądałem i będę chciał też sobie pograć we wszystkie części.
To pyłek wróżek, Shrek. Łap go!
Wiem, że jest jeszcze Shrek Forever. A to oczywiście po tym jak... A, krzesła też rozwalimy. Oczywiście to będzie po tym jak przejdziemy sobie trójkę. Także zobaczymy, jak to będzie z tym Arturem. W ogóle jak to będzie historia rozbudowana i tak dalej, i tak dalej. Mam nadzieję, że identyko tak samo jak na filmie, bo Shrek trzeci był zarąbisty, to was nie będę tutaj okłamywać.
Prawda, że to daje satysfakcję?
Super. Dobra.
Pociągnij za dźwignię, Shrek.
No idę, idę, idę. Chwilę tylko tutaj pozbieram. Tutaj jeszcze ostatnie krzesło rozwalę. Tu są chyba punkty doświadczenia z tego, co mi się wydaje. Ciągnij za dźwignię. To jest wszystko fajnie, fajnie powiedziane, ale... A, tym. Powiem wam tak o, dużo tutaj, no nie jest sterowanie trudne, bo E to jest blok, prawa strzałka, to jest mocniejsze walnięcie, lewe to jest takie zwykłe uderzenie, więc
Ups, <laughs> nie sądziłem, że to tak zadziała.
raczej spoko.
Łap monety!
Pieniążki!
O, ale się błyszczą.
No i dobra, i co teraz?
Nie mogę się doczekać wizyty w sklepie z pamiątkami.
Dobra, tutaj chyba mieliśmy wyjść. Tak jest.
Panie, zachowuj się, błagam!
To jest zwykły ogr, to jest Shrek. Dostajesz plaskacza i dostajesz kopa. Tak jak przed chwilą to było właśnie. <laughs> Shrek to Shrek.
Mam świetny pomysł, Shrek.
Naciśnij M, aby użyć ataku. Czego? A gdzie to jest? Pod którym? Czekajcie. Czekaj, weź takie zwykłe uderzenie. Naciśnij, aby użyć ataku pyłku wróżek. Nie wiem serio, gdzie to jest. Czekajcie. Atak. Czekajcie. To jest chodzenie. Ja muszę ogarnąć bez kitu całe sterowanie od początku. To jest skoczenie, tak? Blok jest pod tabem, o kurde. Dobra, to nie. To też nie, to też nie, to też nie. Patrzę teraz na całą klawiaturę. To jest zwykły atak, to jest mocniejszy, tak? Jak mam użyć, żeby właśnie użyć ataku pyłku wróżek? No nie mam pojęcia. Tak lecę po wszystkich, byle nagrywania mi się nie Q!
Hej, Shrek, to jeden z tych kurzej duszków.
O kurde.
Złap go, zanim doprowadzi mnie do szału.
Dobra, łap go. Super.
Więcej pudru, więcej farby!
To jest pod Q, blok.
Poprawić perukę, panie?
Dobra, już wiem, jak mniej więcej jest to zrobione. Patrzcie. Teraz. Tarcza i... Aha, to. To było to właśnie. Uohohohoho.
I co, oni tak teraz... A trochę ich zablokowaliśmy? Super. Wow, wszyscy powpadali. Ty zarąbiste, tu można robić kombo bez kitu. I, że tak powiem, zaznaczyłem. Jak widzicie, tutaj nie ma, że tak powiem, legendy. Jak to zrobić, że jakiś atak uderzyć. Tu jest jakiś znaczek, symbolik, tak jak to przed chwilą było widoczne. I po prostu robię na czuja, badam wszystko. Całe sterowanie jest od zera według mnie.
Hej, Shrek, byłeś niesamowity! Uwielbiam królewskie rozróby!
Także ja się uczę razem z wami.
Myślę, że Fiona się za to wścieknie.
No jasne, że tak, nie zapominaj o jej mamie, ona dopiero się wścieknie.
Także wiecie, jak to jest.
A księżniczki, one wściekają się nawet rano przy ubieraniu, nie pytaj tylko skąd o tym wiem.
No, ja jestem w sumie zadowolony. Pierwszy raz gram, tak a propos Shreka trzeciego, także wiecie.
Ośle!
No i jeszcze jest Raul. Wiesz, jak go urazi to, co zrobiłeś z jego peruką?
Nie wiedzą, że muszę złapać statek? Z drogi! Naprzód!
Zauważyłem, że nie w których właśnie momentach on inaczej mówi, a inaczej wykonać trzy ciosy krytyczne. No to. Ale dobra. Inaczej właśnie leci głos, a inaczej leci, prawda, napis. Także no, tak czy siak jesteśmy w dokach. Miejsce za siedmiu górogród. Jest i smok, w końcu.
Nie mogę już doczekać się tej podróży, szefie, lecz lękam się, że jakby to rzec, jakaś wroga siła zdaje się stać nam na drodze. Udam się przodem, by przygotować nam przejście. Wy bawcie się dobrze.
W końcu będziemy mogli atakować chyba kotem, tak? Nie, ale jednak nie, on ogarnia nam. Bardzo fajnie to jest zrobione, naprawdę inna jest perspektywa, zupełnie inna.
To ogr! Oskurować go!
Kurde, chciałbym trafić jak pomimo wszystko. Nie mogę obracać, jakby tej kamery nie. Tak jest i tyle. Dobra. B. A! No, blokuj się. Shrek! Kurde, mordo. Dobra. Trzeba skoczyć. Okej. Także mam nadzieję, że ta seria, tak samo jak seria z Shreka dwójeczki, przypadnie wam do gustu. Jeśli w ogóle będzie wam się podobał te filmy i tak dalej, to będę jeszcze bardziej ucieszony, bo jeszcze lepiej mi się będzie to nagrywać. Także zostawcie już teraz może łapkę w górę, bo wiem, że możecie zapomnieć, jeśli po tak super odcinku już sobie pójdziecie, jak już go skończycie oglądać, tak dalej, tak dalej. Mam nadzieję, że do końca. To zostawcie teraz łaski swoje może, wiecie, tą, przynajmniej łapencję w dół, a jeśli nie, znaczy w górę, sorki, łapkę w górę. Jeśli nie, jeśli uważacie, że jednak materiał był słaby, no to oczywiście łapkę w dół, ale przynajmniej nie zapominajcie oceniać tych naszych filmów i napiszcie jakiś komentarz oczywiście, bo tak jak mogliście ostatnio zobaczyć na naszym Facebooku, troszeczkę jest wielkie poruszenie, bo chcemy was zmotywować do tego, żebyście byli bardziej aktywni i na Facebooku to działa. Na Facebooku w 23 minut zdobyliśmy 1000 lajków, naprawdę 1000 lajków dostaliśmy posta danego.
No, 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 to tyle z udawania się przodem. Jesteś jakieś 10 metrów od miejsca, z którego zacząłeś. Dobra, z drogi idziemy.
Także ludzie z Facebooka są naprawdę ogarnięci, także jeśli jeszcze nas nie znacie od strony takiej facebookowej, to oczywiście zapraszamy was do polubienia naszego fanpage'a, oczywiście link w opisie.
Jesteś, jakby to ująć, zbyt rotundowy, by zmieścić się w takie maleńkie drzwiczki. Pozwól mnie.
I po prostu bądźcie aktywni. My was o to bardzo serdecznie prosimy. Lajkujcie nasze posty.
No i tyle, no komentujcie, dawajcie rady.
No, no, co za uroczy wybieg.
Piszcie jakieś komentarze miłe, no po prostu chcemy, żeby nasz kanał w końcu się rozrósł, że on i tak jest już bardzo duży, wiecie jak to jest. Ale żeby było każdemu fajnie, wygodnie i miło.
Nie zwracaj uwagi.
Zostawcie tego lajka, co? Naprawdę, bo to jest bardzo miłe i potem sobie poczytać takie komentarze na dobranoc. To jest coś zajebistego, także nie zapominajcie, proszę was, o zostawieniu jakiejś łapeczki i tak
Przechodzę!
Czy tam na górze jest kot?
dalej. Właśnie.
Czemu on nosi buty?
A właśnie.
On kopie nam tyłki, a my myślimy o butach?
<laughs> Cześć, krytyk to był ten.
Do roboty, chłopaki!
Właśnie. Super.
Robi z nas młotków!
Dobra, pociągniesz? O kurczę, on jest aż taki silny? Ale bez kitu, tutaj w Shreku trzecim wprowadzili troszeczkę inną perspektywę, taką bardziej platformówkę.
Sforsowano bramę!
Jak widać, coś cudownego.
Sforsowano bramę!
Mi się już podoba.
Znaczy, że znalazł przełącznik?
O, Kapitan Hak.
Wszyscy przystąpić do ataku na ogra!
Od Piotrusia Pana. Także odcinki też będą tak się, mi się wydaje, takie długie w miarę na 20-30 minut.
Czy on powiedział ogra? Chodu!
Raczej na 20 się postaram. Także o, te trochę ci piraci są mocniejsi. Dobra. Okej. A nie, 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 czekajcie, bo muszę nacisnąć, żeby on mocniej jakby ciągnął, tak? To co muszę zrobić? A właśnie, muszę tak, wiecie, tak jakby gwałcić <laughs> klawisz strzałki, czyli trzeba po prostu mocno ciągle uciekać, sorry, naciskać i tak dalej, i tak dalej. Sorry, ja się nie mogę tak trochę skupić, jeśli chodzi o rozmowę, bo zauważyłem, że czasami tak średnio to idzie. To wszystko dlatego, że pierwszy raz gram tą grę i nie chcę prowadzić tej serii badziewnie. Chcę po prostu, żeby to fajnie wyglądało, żebyście byli zadowoleni. Po prostu oglądam sobie, pierwszy raz w nią gram, więc to jest dla mnie też coś nowego, naprawdę, także musicie mi uwierzyć, że przeżywam tą grę i będę przeżywał ją razem z wami. To jest dla mnie po prostu coś nowego. Rozwalimy tutaj im całą tą siedzibę. Zadanie wykonane, kolejny kufel. Tego się nie da porozwalać, ale oczywiście, czekajcie. Hahaha, super. No takie spowolnienie, takie slow motion, ale śmiertelne slow motion. Zarąbiste. Okej. Dobra, tutaj rozwalimy wszystko, tylko tu trzeba tylko te skrzynki.
Piraci nas tu zamknęli!
O!
Pomocy!
Więźniów jakiś żeśmy ten uwolnili. Fajnie. Naprawdę fajne wątki tutaj wprowadzi w tym Shreku trzecim. Jak jest taki duży przeskok między Shrekiem dwójką a Shrekiem trzecim, to jestem ciekawy, jaki będzie przeskok ze Shreka trzeciego na Shrek Forever. Trzeba tutaj znowu mocno. Właśnie. I przeszliśmy. Okej. O, super.
O, co za niespodzianka! Piraci i bandyci w dokach. Czego to oni nie wymyślą? Nie wiedzą, że ja tu muszę złapać łódkę?
Nie łódkę, tylko statek. Będziemy płynąć takim dosyć sporym statkiem, mam nadzieję, z takim przewodnikiem wikingiem i będziemy gdzieś szukać Artura, który ma zostać teoretycznie królem dla Siedmiogrodu, ale raczej mu to nie będzie na rękę. Opowiadam tak na doznaniach swoich, prawda, jeśli chodzi o film.
Także tak to będzie wyglądać. Mam nadzieję, że tak samo odwzorowana jest gra na podstawie filmu w 100%, bo jeśli tak, to będzie zarąbista seria, zarąbista gra i coś w ogóle, coś przecudownego. Dobra, skaczemy sobie. Okej.
Stać! Już cały dzień nie układałem.
Dostał sobie tutaj porządnie w pyszczek. Dobra, doświadczenie. To jest chyba doświadczenie, tak mi się wydaje. Takie kulki to mogą być, bo to... No, mamy trochę też już tego złota, prawie 800. A, pięknie, pięknie. Dawaj, tu, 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 tu. Ho, ho, ho. Poprawili troszeczkę ten bicie Shreka. Teraz troszeczkę tak z różnych kombinacji atakuje, pomimo wszystko. Fajnie to wygląda. No, o, ale to jest łódka, to jest statek, to jest... O, ludzie.
Patrz, Shrek, nasza załoga jest gotowa do drogi. Znajdę sobie leżak i takiego małego drinka z maciupką parasolką.
My nie mamy załogi, ośle. Próbują nam ukraść łódź.
Co mogą mnie pocałować?
Ogr się zbliża, chłopcy. Zabijcie okna deskami i przygotujcie się.
No właśnie, piraci. Dobra, trzeba jak najszybciej tutaj prawdopodobnie polecieć. Tylko bić, bić od razu. No, znaczy ja chcę super atak wyprowadzić. Właśnie, super. Są ogłuszeni? To teraz bić jeszcze można. Jedzonko, jedzonko, jedzonko trzeba wziąć. Dobra, bierz, Shreku. Super. Dobra, super atak. Właśnie. Ho, ho, a to będzie combo normalnie, ja tylko ogarnę trochę bardziej sterowanie i będę wam takie normalnie tutaj pokazywać rzeczy, że normalnie takiej serii w moim wykonaniu jeszcze nigdy nie widzieli, nie? Wow. A to jest chyba siła, to jest chyba mana, mi się wydaje. Że po prostu mogę używać tego lepszego ataku. Dobra, jesteśmy. Jest i szefuncia. Szefuncia też trzeba będzie zabić. A nie, już! Turysta, znajdź wszystkie pamiątkowe kubki. Nie udało się. Likwidator wykonał 5 słów kończących. No, dobra, lecimy dalej. Okej, jeśli dostaliśmy jakieś tutaj dodatkowe funty. Fajnie to wygląda, fajnie. Naprawdę coś ciekawego może być. Okej, statek piratów. Miejsce za siedmiogród.
Odstęp!
Nie odstępimy tutaj na krok. Bij go.
Budzi szacunek, nie?
No właśnie. Okej, tu są jakieś skrzynie. Czy ja mogę te skrzynie otworzyć? Niekoniecznie. To jest jakieś dodatkowe złocisze. Dobra. Tutaj nie mogę skoczyć, tutaj będę mógł prawdopodobnie. Chciałem tu skoczyć. Jak się przytrzymać? Czekajcie. No nie mogę tutaj wejść, nie? Nie wiem dlaczego. Jakieś podwójne? Nie. Złapać się mogę? Czekajcie. Spróbujemy. Muszę się ogarnąć właśnie, jak on się ma niby chwycić tam.
Czekajcie. Dobra, nieważne, chodźmy tutaj. To chyba będzie jedyna w sumie droga. No więc lipa, czekajcie, bo tam chyba był jakiś powrót do gry, rozpocznij poziom od nowa. Tak? No porady, tak zauważyłem, że nie wiem, jak to w końcu złapać, nie? Bez kitu. Było tam pokazana jakaś dodatkowa umiejętność, czyli chyba prawdopodobnie spinaczka, ale nie wiem, jak wykonać ją. Dobra, ale znaczy nie o to chodzi. No, Shreku, z kim się bijesz? Dobra. A, dobra, już chyba wiem, o co chodzi. No, nie, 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 nie. Chyba nie o to chodzi. Ja chcę się wspiąć, o co chodzi? Dlaczego nie mogę? Teraz pewnie mi napiszecie w komentarzach, czym to można zrobić. Mam nadzieję taką. No próbuję złapać się czegoś. Ale jak to zrobić? Nie mam pojęcia, powiem wam szczerze. Żeby się złapać tak, żeby on się mógł tam podciągnąć, nie? A przynajmniej tego uderzyć. Czekajcie. Tu jest atak, tu jest wszystko. <clears throat> Góra, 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 góra. Jakby to... Dobra, tak, nie. Nie wiem, nie wiem, serio nie wiem. Okej. No może tak jakoś w którymś... Na pewno trzeba będzie podskoczyć, to mi się wydaje, że na 100%. Wszystkimi klawiszami. Teraz normalnie wszystką, całą klawiaturę tutaj uderzam. Ale dalej nie wiem. O, już się torpedy zaczynają. Już jakieś kapiszony tutaj lecą w ruch. Ale powiem wam, że jednak no nie będę was tutaj, że tak powiem, zatrzymywał na długo. Ja to ogarnę poza nagraniem. Spotkamy się, jak już wejdę tam do góry, albo jeszcze przed wejściem zobaczę. Będę musiał poczytać troszeczkę, powiem wam szczerze, co, jak korzystać, z czego, jak po prostu, jakie jest sterowanie, tak? Bo nie chcę was tutaj naprawdę przez 3 minuty albo przez 4 przetrzymywać, bo nie umiem skoczyć na tamte beczki, czy tam w sumie skrzynie to są takie. Także co, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. To jest nowa seria, Shrek trzeci przed wami był w sumie i będą kolejne odcinki. Powiem tak, nie wiem jeszcze w które dni, o których godzinach, to już mówię na samym początku, ale co, zostawcie tą taką, wiecie, młodzieńczą, widzowską, superancką łapkę w górę. No i co, zapraszam was na kolejne odcinki. Na razie, śmeczko, żegna się Cytrus. No i do kolejnego odcinka w grze Shrek 3. Siemaneczko.